Ach,
Su, zaraz się roztopię! Nic na mnie nie dmucha!
ach, ale upał.
Mówię ci, lato jest do bani!
Nieprawda. Nie zawsze jest gorąco. Poza tym można pływać, jeść arbuzy.
Arbuzy? No pewnie, że tak! To jest mega pomysł!
To bierzmy się do pracy. Hej, kochani, zobaczcie, co tu mamy. Wielkiego, soczystego arbuza. Ślinka mi cieknie na sam widok. A wam? Nie mogę się już doczekać dzisiejszego projektu.
Każdy wie, że kochasz arbuzy. Hejka!
<laughs> Zgadza się. Dlatego przygotujemy dziś kilka smacznych projektów, wykorzystując ten cudowny owoc. Poproście kogoś dorosłego o przecięcie arbuza na dwie połówki.
Z nożem nie ma żartów, ludziska. Pamiętajcie o tym.
I voila! O, ale piękny kolor! Super!
To nakładaj na łyżkę!
Czekaj, jeszcze nie! Ale dzięki za łyżkę. Teraz musimy się pozbyć miąższu. <laughs> Ekstra! Łyżka za łyżką. Tak to powinno wyglądać.
Ehem, ktoś tu na ciebie czeka, Suzy?
<laughs> Sami! Zebranie tych wszystkich żelkowych miśków musiało ci zająć sporo czasu.
Luzik, przecież lubię pomagać.
Ostrożnie, kochani, nie używajcie kuchenki bez nadzoru dorosłych. Pora na żelki. Tada! I trochę wody.
Jak tam relaks w jacuzzi?
Teraz dosypujemy trochę galaretki o smaku arbuzowym. Super! Ale to będzie pyszne, jejku!
Ech, weź to ode mnie, Su, trzymaj! Ach, wiecie już, co tu robimy? Jeśli tak, to łapka w górę.
<laughs> A jeśli nie, to oglądajcie. Dobrze. Mmm, wygląda hipnotyzująco, prawda? Okej, teraz użyjemy specjalnego zaklęcia na zamrażanie. Gotów sami?
No, Rachel! Ehem. I co? Wyszło mi?
I to jak? <laughs> Teraz przyda nam się nóż. Ostrożnie, kochani. O tak. Super! I voila! Galaretka arbuzowa gotowa!
Skosztujmy jej! Pycha! Ciekawe, co teraz? Baby shark tu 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 tu, Baby shark tu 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 tu, baby shark tu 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 tu, baby shark tu tu.
<laughs> Cicho Sami!
No co? Lubię tę piosenkę!
Ale przy okazji zdradziłeś widzom, jaki będzie kolejny projekt.
Serio? Robimy arbuzowego rekina?
Tak, znów musimy przeciąć nasz owoc, ale tym razem na dwie takie części. Narysujemy buzię rekina markerem suchościeralnym.
Zrób większą! Rekiny mają przecież duże paszcze!
Wiem o tym, spokojnie. Okej. Jak się zapewne domyślacie, kolejnym krokiem będzie wycięcie narysowanego kształtu. Powoli i ostrożnie, o tak.
Możecie poprosić kogoś dorosłego o pomoc. Będzie raźniej. Wow, ale szczęka! Mógłby mnie połknąć w całości, bez gryzienia!
<laughs> Nie wszystkie rekiny są drapieżne. Teraz zajmiemy się wycinaniem jego zębów. Zacznę od dolnej szczęki.
Chwila! Mam rozumieć, że istnieją rekiny roślinożerne?
Tak, nawet naukowców to zdziwiło. Odkryli, że dieta tak zwanego łopatogłowa składa się głównie z wodorostów.
Wow, ten świat nie przestaje mnie zaskakiwać! A was? Jeśli też nie, to łapka w górę!
Jesteśmy już w połowie projektu. Spójrzcie na te zębiska. Fajne, prawda? Przyspieszmy nieco z górną szczęką. Już prawie koniec, kochani. Jeszcze kilka detali i jesteśmy na mecie. Odkrajam zieloną skórkę, żeby spód był lepiej widoczny. Właśnie tak.
Rety kotlety, istny kunszt!
<laughs> Dzięki, Sami. Hmm, chyba czegoś nam tu brakuje.
Może płetwy?
Tak. Dobrze. Okej.
Ale jak masz zamiar teraz zjeść tego arbuza, co?
Miałam nadzieję, że mi pomożesz.
Mogę? Serio? Ekstra! Gotowe!
Dobra robota. Jeszcze tylko jagodowe oczy. I już! Smacznego, panie i panowie!
Patrzcie, co robi Sue! Co teraz robisz?
Spodoba ci się, zobaczysz. Dam ci wskazówkę. Tada!
Hmm, plastry arbuza wyglądają jak tort!
Tak, zgadłeś! A najlepsze jest to, że nic nie trzeba piec.
Że co? Nie będzie ciasta ani kremu?
Nie, same owoce. Zobacz. Przygotowałam truskawki, jagody i kiwi. Idealne dodatki do arbuza. A reszta to łatwizna. Bierzemy kawałek arbuza, nakładamy owoce i tak dalej.
Patrz, co znalazłem!
W samą porę, Sami. Zróbmy z kiwi małe gwiazdki. Hop! I już!
Szybciej, jeszcze kilku brakuje!
Dobrze. O, uwielbiam kreatywne projekty.
Mi już ślinka cieknie.
<laughs> Oto nasza tortowa sałatka owocowa w pełnej krasie. Kochani, zostało nam sporo miąższu z poprzednich projektów. Pomyślałam więc, że można z niego zrobić pyszne lody. Co wy na to? <laughs> Hop!
<laughs> Możecie w międzyczasie subskrybować nasz kanał, ludziska!
Teraz musimy rozlać sok do tych foremek. O tak! Zostawcie trochę miejsca na górze. I ostatni. Super! Wkładamy je do zamrażarki. W międzyczasie zajmiemy się jogurtem. Mmm, pycha!
Jogurtem? Robiliśmy już przecież kiedyś lody arbuzowe i nie było w nich żadnego jogurtu.
Wiem, ale te lody będą inne. Mógłbyś umyć blender, a ja zmiksuję jogurt z cukrem. Będzie nam jeszcze potrzebny.
Hmm, co to za sekrety?
Sprawdźmy nasze lody. Okej, porządnie już stwardniały, więc mogę w nie włożyć drewniane patyczki. O tak.
No wiesz co? Mi dałaś do roboty zmywanie, a sobie wzięłaś najlepsze?
Wybacz, Sami, proszę, możesz dolać jogurt do każdej foremki. Dwie łyżeczki wystarczą. Ja przygotuję resztę. Najpierw sałata. Wiem, że to dziwne, ale liście nadadzą nam zielony kolor, którego akurat potrzebujemy. Teraz imbir i miód. Dobrze.
Mm, my dalej robimy lody, czy już coś innego?
<laughs> Sami. Szklanka soku pomarańczowego. Pokrywka. Ach, i start! Okej, jogurtowa warstwa już się zamroziła, więc wleję nasz zielony sok. O tak. Za trzy godziny lody będą gotowe.
Trzy godziny? No weź! I to się nazywa prawdziwa magia. <laughs>
<laughs> Wow, udało się, Sami! Spójrzcie! Pyszne lody dla ochłody. Mniam!
Szybko! Przypomnijmy sobie nasze dzisiejsze projekty, zanim Sue zje wszystkie lody!
Ech.
Ech, ale orzeźwienie, co?
<laughs> To nam już nie będzie potrzebne. Dzięki za oglądanie. Dajcie nam łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał.
Zaskoczymy was nowymi projektami! Pa, pa!
Okej, jeszcze jeden. Mm.